Dziś poznacie historię rolnika, który wszedł do salonu samochodowego w brudnym ubraniu, ze starym plecakiem i mówiąc cicho, i został upokorzony przez pracowników, ale wyszedł stamtąd, sprawiając, że wszyscy spuścili głowy. Ta historia pokazuje, co się dzieje, gdy oceniamy kogoś po wyglądzie i zapominamy, że oczy nie widzą tego, co mieszka w sercu człowieka. Zostańcie do końca, ponieważ lekcja, której udzielił ten mężczyzna, nie podnosząc głosu, sprawi, że spojrzycie na ludzi inaczej. Ranek był jasny, a szyby salonu lśniły w mocnym słońcu prowincji. W środku klimatyzacja kontrastowała z upałem na zewnątrz, a sprzedawcy, wszyscy w białych koszulach, obserwowali każdego klienta, jakby był rybą gotową chwycić przynętę. Wtedy wszedł. Odgłos ciężkich butów na wypastowanej podłodze sprawił, że niektórzy podnieśli wzrok. Chudy, wysoki mężczyzna o spalonej słońcem skórze i spracowanych dłoniach, ubrany w wyblakłe dżinsy, pogniecioną koszulę i krzywy, słomkowy kapelusz. Guziki koszuli były źle zapięte. Wraz z nim wniósł zapach suchej trawy. Dzień dobry, panowie, powiedział, zdejmując grzecznie kapelusz. Przyszedłem obejrzeć kilka pick-upów. Jeden ze sprzedawców, Rodrigo, najbardziej doświadczony i arogancki w salonie, spojrzał znad komputera i ledwo ukrył uśmieszek. Ach, oczywiście. Kim pan jest? Anselmo. Słucham, panie Anselmo. Czy widział pan już modele w internecie, czy przyszedł pan tylko popatrzeć? Chcę zobaczyć siedem takich samych. Mocny pick-up, towarowy. Jeśli jest czarny, to lepiej, odpowiedział spokojnie. Rodrigo uniósł brwi. Siedem? Anselmo skinął głową. Siedem. Jeśli mi się spodobają, zapłacę gotówką. Słowa zabrzmiały jak cicha bomba. Rodrigo parsknął śmiechem i spojrzał na kolegów w kącie. Jeden z nich coś szepnął i zaśmiał się. Drugi rzucił. Chyba zamierza stworzyć armię. Anselmo udał, że nie słyszy. Otworzył tylko teczkę i wyjął kartkę papieru z odręcznymi notatkami. Spokojnie rozglądał się po salonie, jak ktoś, kto nie spieszy się, by kogokolwiek przekonywać. Wtedy podszedł jeden z młodszych sprzedawców, Gabriel. Panie Anselmo, napije się pan kawy? Mogę pokazać dostępne modele z mocniejszym silnikiem i reduktorem. Będą używane w terenie.
Interesuje mnie tylko ten, kto rozmawia ze mną z szacunkiem, odpowiedział rolnik, patrząc prosto w oczy młodzieńca. Gabriel uśmiechnął się lekko, zakłopotany, i zaprosił go, by usiadł, podczas gdy inni chichotali cicho w tle. Anselmo usiadł z godnością, wyjął z kieszeni proste okulary i zaczął cichym, powolnym głosem wyjaśniać, czego chce. Nie był tam, by zaimponować. Był tam, by spełnić obietnicę. I chociaż nikt jeszcze o tym nie wiedział, to nie był zwykły zakup. To był rozdział historii, na napisanie której czekał trzydzieści lat. Podczas gdy Gabriel spokojnie pokazywał modele, spojrzenia przeszywały salon jak zatrute strzały. Rodrigo, najstarszy sprzedawca, udawał, że porządkuje papiery, ale szeptał na tyle głośno, by go usłyszano. Chcę siedem! Co? Zaraz poprosi też o helikopter. Stłumiony śmiech pozostałych dwóch sprzedawców w głębi sali nie pozostał niezauważony. Gabriel rzucił dyskretne spojrzenie w ich kierunku, próbując zachować spokój. Był przyzwyczajony do tego typu atmosfery, ale tego ranka coś mu przeszkadzało bardziej niż zwykle. Anselmo z kolei wydawał się obojętny. Przeglądał broszury, zadawał pytania techniczne z precyzją kogoś, kto zna się na drogach gruntowych lepiej niż wielu obecnych na asfalcie. Chciał wiedzieć o momencie obrotowym, ładowności, wzmocnionym zawieszeniu. Zamierza pan używać ich do ciężkiego transportu? Zapytał ciekawie Gabriel. Nie, to będzie prezent, odpowiedział Anselmo, nie odrywając wzroku od specyfikacji technicznej. Gabriel uniósł brwi, zaskoczony. Prezent? Anselmo skinął głową, nic więcej nie wyjaśniając. W tym momencie Rodrigo podszedł do stołu z fałszywie miłym wyrazem twarzy. Oparł ramiona i powiedział: Panie Anselmo, my tu pracujemy z prawdziwymi zamówieniami, dobrze? Siedem pick-upów za gotówkę to poważna sprawa. Czy przyniósł pan jakieś zaświadczenie o dochodach? Wyciąg bankowy? Gabriel próbował przerwać. Rodrigo, ja się nim zajmuję. Wszystko w porządku, chłopcze. Chcę tylko upewnić się, że nie tracimy czasu na fantazję. Odpowiedział, nawet nie patrząc na Gabriela. Anselmo spojrzał na niego spokojnie, wyjął portfel z tylnej kieszeni i położył na stole papier firmowy z banku z saldem konta.
Gabriel spojrzał dyskretnie. Liczby mówiły same za siebie i nie było tam żadnej fantazji. Rodrigo odchrząknął. Pozostali sprzedawcy zamilkli na kilka sekund. No cóż, w takim razie, powiedział, próbując się uśmiechnąć. Może moglibyśmy... Teraz już za późno, przerwał Anselmo stanowczym głosem. Będę kontynuował z tym młodzieńcem. Tylko on potraktował mnie jak człowieka, odkąd tu wszedłem. Gabriel zaniemówił. Rodrigo z na wpół otwartymi ustami tylko skinął głową i powoli się oddalił. Atmosfera w salonie stała się dziwna. Cisza mówiła więcej niż jakikolwiek argument sprzedażowy. Po raz pierwszy śmiechy ucichły, ale Anselmo nie zmienił się. Cierpliwie odpowiadał na pytania, sprawdzał szczegóły, notował numery podwozi potencjalnych pojazdów. Gabriel, wciąż pod wrażeniem, zapytał delikatnie. Panie Anselmo, przepraszam za pytanie, ale dla kogo są te samochody? Anselmo zatrzymał się na chwilę. Spojrzał w kierunku okna, gdzie odbicie światła padało na karoserię jednego z pick-upów. Wziął głęboki oddech. Dla tych, którzy nigdy mnie nie zawiedli. I wtedy uśmiechnął się. Krótko, znacząco. Gabriel nie do końca zrozumiał, co to znaczyło, ale wiedział w tej chwili, że za tym zamówieniem kryje się coś znacznie większego. Po wybraniu modeli, ustaleniu kolorów i zrobieniu notatek, Gabriel przygotował już formalną ofertę. Wciąż próbował zrozumieć, co kierowało tym panem, tak spokojnym, tak zdecydowanym i tak zagadkowym. Anselmo poprosił, aby siedem pojazdów było identycznych. Ten sam kolor, ta sama konfiguracja, te same opcje. Wszystkie czarne z napędem cztery przez cztery i silnikiem diesla. Bez zbędnych dodatków, ale wytrzymałe jak ludzie żyjący w błocie. Podczas gdy Gabriel wypełniał formularz w systemie, zerkał kątem oka na rolnika, próbując sobie wyobrazić, co się za tym wszystkim kryje. Prezent? Siedem pick-upów za gotówkę? Czy były dla synów, wnuków, wspólników? Po drugiej stronie salonu Rodrigo obserwował z niezadowoloną miną. Pozostali sprzedawcy unikali kontaktu wzrokowego. Kierownik, wyczuwając napięcie w powietrzu, podszedł do Gabriela i ściszonym tonem zapytał: Wszystko tu w porządku?
Tak, chcę dzisiaj sfinalizować zakup siedmiu. Kierownik spojrzał na Anselma, który odpowiadał na e-mail na starym telefonie komórkowym, grubym palcem i powolnym ruchem. Proszę pana, oczywiście chcemy zrealizować pana zamówienie, ale najpierw muszę zweryfikować kwestie finansowe. Przelew, faktura, rejestracja. Czy ma pan konto firmowe? Anselmo nie zdenerwował się. Wyjął tylko z wewnętrznej kieszeni koszuli wizytówkę i list polecający podpisany przez lokalny bank. Gabriel wziął je, przeczytał i podał kierownikowi ze spojrzeniem mówiącym: teraz lepiej ty tego nie zepsuj. Kierownik milczał, analizując dokumenty. List mówił sam za siebie. Anselmo był jednym z największych dostawców kukurydzy i mleka w regionie, posiadającym ziemię w czterech gminach. Dyskretny, ale szanowany. Ton uwagi się zmienił. Kierownik próbował sklecić uśmiech. Oczywiście, oczywiście. Przepraszam pana. Po prostu postępujemy zgodnie z protokołem. Nie musi pan przepraszać, młodzieńcze. Jestem już przyzwyczajony. Gabriel poczuł siłę tych słów. Nie było w nich urazy, lecz spokój kogoś, kto zbyt wiele razy był oceniany powierzchownie, a nigdy od wewnątrz. Kilka minut później kierownik potwierdził, że przelew zaliczki został zatwierdzony. Anselmo nie zawahał się. Jutro rano zapłacę resztę. Chcę je dostarczyć w weekend. Gabriel, zaskoczony, zapytał: dostarczy je pan osobiście? Tak, każdemu z osobna. Chcę zobaczyć ich miny, gdy przyjadę. Kim oni są? Zapytał po raz drugi. Anselmo spojrzał młodzieńcowi w oczy, jakby oceniał, czy zasługuje, by usłyszeć. Jeśli naprawdę chcesz wiedzieć, przyjedź w sobotę na drogę Quilombo. Zabiorę cię ze sobą. Gabriel zawahał się przez chwilę, ale coś w środku, może ciekawość, może szacunek, powiedziało tak. I w tym momencie nie miał jeszcze pojęcia, co go czeka, ale wiedział, że chce zobaczyć to na własne oczy. Nadeszła sobota z czystym niebem i ubitą ziemią. Gabriel nie wiedział, czego się spodziewać. Postępował zgodnie z instrukcjami Anselma i pojechał drogą Quilombo, gdzie asfalt zamieniał się w kurz, a zasięg telefonu komórkowego znikał. Kiedy znalazł drewnianą bramę z podkową wbita pośrodku, wiedział, że jest we właściwym miejscu.
Po drugiej stronie zobaczył Anselma w nowym kapeluszu, opartego o pierwszy z siedmiu ustawionych w rzędzie pojazdów. Wszystkie lśniące i identyczne, czarne, mocne, ustawione jak żołnierze gotowi do cichej misji. Myślałem, że nie przyjdziesz, chłopcze, powiedział Anselmo z uśmiechem. Gabriel wysiadł z samochodu, uścisnął mu dłoń i spojrzał na pick-upy. Więc to wszystko jest prawdziwe? A najlepsze dopiero przed nami. Anselmo poprosił go, by towarzyszył mu w pierwszej podróży. Gabriel wsiadł na miejsce pasażera. Podczas gdy silnik cicho mruczał, starzec zaczął mówić nie jak ktoś, kto opowiada zwykłą historię, ale jak ktoś, kto otwiera kawałek własnej duszy. Kiedy miałem dwadzieścia kilka lat, pracowałem w osadzie z sześcioma innymi. Wszystko było małe. Mało ziemi, wielki głód. Mieliśmy tylko jednego pick-upa, starego, rozpadającego się, ale to było wszystko, co mieliśmy. Ściskał kierownicę obiema rękami, jakby wciąż był w tamtych czasach. Dzieliliśmy go na wszystko. Dowożenia mleka do miasta, przywożenia paszy, wiezienia chorego dziecka na pogotowie. Czasami psuł się w połowie drogi i każdy szedł pieszo, pchając, śmiejąc się. Nikt nie narzekał, bo byliśmy braćmi z drogi, braćmi z błota. Gabriel słuchał w milczeniu, czując, jak w gardle tworzy mu się węzeł. Jeden po drugim starzeli się. Jedni stracili wszystko, jeden miał udar, inny sprzedał ziemię. Jeden wciąż pracuje, ale teraz tylko z koniem. A pan? Ja zostałem. Produkowałem więcej, zbierałem, ale nigdy nie zapomniałem, co dla mnie zrobili, dla mojej rodziny. I dlatego dzisiaj każdy z nich dostanie jeden taki, bez zapowiedzi, tylko wdzięczność. Zatrzymali się przed pierwszym domem, prostą chatą z werandą z krzywych desek. Wyszedł starszy mężczyzna z rozpiętą koszulą i twarzą naznaczoną czasem. Zatrzymał się przy bramie i znieruchomiał. Tonho, pamiętasz mnie? Anselmo, przyjechałem ci dostarczyć twojego pick-upa. Mojego? Co? Pick-upa? Nówka, stoi tam. Jest na twoje nazwisko. Spłacony starzec zakrył twarz dłońmi, zachwiał się. Z wnętrza wyszła kobieta płacząc. To jakiś żart? Nie, to stary dług. Spłacam go tylko z miłością. Gabriel obserwował wszystko ze łzami w oczach i powtórzyło się to sześć razy. Każdy dom, jedna historia, każde wręczenie, jeden uścisk, każdy kluczyk, symbol czegoś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Przy ostatnim wręczeniu Anselmo zatrzymał się przed siódmym pick-upem i powiedział: Ten jest dla mnie, nie z próżności, ale by pamiętać, za każdym razem, gdy będę prowadził, że warto iść z ludźmi, którzy nie zostawiają cię na poboczu drogi. W poniedziałek salon samochodowy wyglądał tak samo. Czyste samochody, wykrochmaleni sprzedawcy, kawa podawana w plastikowych kubkach. Ale w powietrzu wisiała plotka. Zaczęło krążyć wideo. Proste, zrobione przez Gabriela, z fragmentami wręczania pick-upów. Żadnych sensacyjnych napisów. Tylko obrazy, tylko prawda. W ciągu kilku godzin ta treść obiegła miasto. Niektórzy rozpoznali twarze mężczyzn, którzy ze łzami w oczach odbierali pick-upy. Inni udostępniali z komentarzami typu „To jest prawdziwa wdzięczność” lub „Ucz się od tego człowieka, Brazylio”. W salonie sprzedawcy, którzy szydzili z Anselma, próbowali udawać normalność. Rodrigo w szczególności unikał wszelkich tematów związanych z tym wydarzeniem. Ale nie dało się uciec. Kierownik wszedł do sali sprzedaży i ogłosił. Dyrekcja obejrzała wideo. Wezwali pana Anselma na uroczystość. Odbędzie się dzisiaj po południu. Tutaj? Zapytał blady Rodrigo. Tutaj. I zgadnijcie, kto go przyjmie? Rodrigo nie odpowiedział. Gabriel wstał. Ja go przyjmę. To najmniej, co mogę zrobić. Kiedy Anselmo wszedł przez drzwi o piętnastej, nic się w nim nie zmieniło. Prosta koszula, spokojny krok, dobrze osadzony kapelusz. Ale otoczenie wokół niego było inne. Ciche, pełne szacunku, spojrzenia spuszczone. Podszedł z tym samym spokojem do centrum salonu. Pracownicy utworzyli krąg. Kierownik rozpoczął przemówienie, ale Anselmo podniósł rękę. Nie trzeba tego wszystkiego. Przyszedłem tylko podziękować temu młodzieńcowi. Wskazał na Gabriela. Był jedynym, który spojrzał mi w oczy, nie mierząc mnie po butach. Gabriel był wyraźnie wzruszony. Koledzy zaczęli klaskać, niektórzy z zawstydzeniem na twarzach. Anselmo rozejrzał się i dodał. Wiem, że wielu z was się śmiało, szydziło, ale nie będę prawił kazań. Chcę tylko, żebyście pamiętali o jednym. Nie każdy człowiek w starym kapeluszu jest głupi i nie każdy nowy samochód zajedzie dalej niż ten, kto ma wdzięczność w sercu. Cisza. Żadnych argumentów, żadnej odpowiedzi. Rodrigo, czerwony, próbował podejść, ale Anselmo już się odwracał, by wyjść. Zanim przekroczył próg, spojrzał ostatni raz na Gabriela. Jeśli kiedyś zechcesz wyjechać z miasta i pojeździć polną drogą, poszukaj mnie. Ludzie, którzy dobrze traktują innych, zawsze mają u mnie zapewniony podwóz.
I wtedy odszedł, zostawiając za sobą dźwięk nieśmiałych oklasków i najcichszą lekcję, jaką ten salon kiedykolwiek otrzymał. Od tego dnia imię Anselma zaczęło krążyć nie tylko wśród sprzedawców w mieście, ale także wśród rolników, mechaników, kupców i ludzi, którzy go nawet osobiście nie znali. Nie był sławny, nie był politykiem, nie pojawiał się na billboardach, ale jego historia, ta właśnie, rozchodziła się szybciej niż jakikolwiek nowy pick-up. W salonie sprzedaż trwała nadal, ale coś się zmieniło. Kawa wydawała się bardziej gorzka, śmiechy bardziej powściągliwe, oczy bardziej uważne. Było tak, jakby cisza Anselma nauczyła więcej niż jakiekolwiek szkolenie sprzedażowe. Gabriel awansował kilka miesięcy później, ale wiedział, że jego największa korzyść nie leżała w nowej funkcji ani w premii. Była tamtej soboty na drodze Quilombo, kiedy zobaczył na własne oczy, co oznacza wdzięczność w jej najczystszej postaci. Pewnego popołudnia wrócił na farmę Anselma. Chciał podziękować osobiście. Przyjechał bez zapowiedzi, ale został przyjęty jak stary znajomy. I co tam, dobry chłopcze? Przyjechałeś na kawę czy pojeździć w kurzu? Zażartował Anselmo z tym samym spokojnym uśmiechem. Przyjechałem powiedzieć, że pańska historia zmieniła moje życie, panie Anselmo. Moja historia? Co ty mówisz, chłopcze? Po prostu spełniłem to, co obiecałem. Droga nie kończy się, gdy docieramy do celu. Ona trwa w ludziach, którzy szli z nami. Usiedli pod drzewem. Słońce powoli zachodziło, oświetlając pole pomarańczy. Czarne pick-upy stały tam wszystkie, ustawione w rzędzie przed domem, jakby w ciszy strzegły historii, które niosły. Gabriel spojrzał na nie i powiedział: Wszyscy pamiętają tych, którzy kupują, ale pan sprawił, że świat zapamiętał tych, którzy pomogli budować. Anselmo spuścił wzrok zamyślony. Świat łatwo zapomina, mój synu, ale kiedy budujemy sercem, nawet czas nie jest w stanie tego wymazać. I tego dnia, z wiatrem na twarzy i kurzem drogi wciąż przyklejonym do przedniej szyby, Gabriel zrozumiał. Istnieją floty, które są wiele warte, ale żadna nie jest warta więcej niż spełniona obietnica. To nie był zwykły zakup. To był cichy hołd, gest kogoś, kto nigdy nie zapomniał, kto pchał z nim pick-upa, gdy świat ugrzązł. A ty? Kim są ludzie, którzy szli z tobą, nawet gdy droga była tylko kurzem? Skomentuj poniżej, co ta historia skłoniła cię do refleksji.
Zostaw polubienie, udostępnij komuś wyjątkowemu i zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii, które poruszają serce.